To jest telefon taki. Chyba Samsung Galaxy. No, to jest Samsung Galaxy A10. Taki. Ja wczoraj dostałem. O, jeszcze jedno. Tu jeszcze ekran w nim od. On się roztrzaskał, że ekran upadł. Kolejny telefon jest taki. O, ten Sony Ericsson, którego widzieliście na tym incoming call. To działa. Mówiłem, że działa. Sony Xperia. No dosyć ciekawie on wygląda. Mi się podoba. No w końcu to Sony Xperia. <laughs> No. Dalej. O już. Fajna tapeta, nie? Nie tu. Nie miałem na myśli Facebooka. Chyba w wiadomości wyszło. Ale zamknijcie lak. Nic tu chyba za wiele nie ma. Okay. Wyłączymy telefon i bierzemy następny. Tego zapomniałem włączyć. Ale ma rozlany ekran.
Kolejny telefon jest ten. Huawei jakiś. Nie wiem jaki. Sprawdzałem, ale ten Huawei jest martwy. Chyba. Ale nic na wiele temat nie wiem. Wiem tylko, że jest popękany i się nie włącza. Cóż. To jest chyba Samsung Galaxy M11. O. Tak się prezentuje. Też ma rozlany ekran, ale to wie. Też ma pęknięty. No, w sumie tyle. Okej. Teraz następny telefon jest taki, a jednak sam ekran tylko, bo upadł i odpadł ekran nagle. Ale nie. Się rozerwało tutaj, bo tutaj były takie plasterki przyklejone, jak widać. Tak. No. To jest ekran od Samsunga Galaxy A50. Dobra, nieważne. To jest LG ile? LG D280N. Sami sobie możecie przeczytać. To jest LG D280N. Taki, ale on jest zepsuty, a wygląda na sprawny. No cóż, jest zepsuty jednak, bo ekran coś jest no ten poniszczony. Dobra, nieważne. Już ten telefon tu. I ostatni z telefonów, ale nie. Film się jeszcze nie kończy. To jest Samsung Galaxy S6. Jak widać, no, fajny. Dosyć, dosyć fajny. Szkoda, że nie on się włącza, tylko ma tu rozlany ekran, ale więcej nie ma. I on się włącza. W sumie nie mogę go włączyć, bo tam są wszystkie zdjęcia i takie tam, których nie mogę zobaczyć. A szkoda, szkoda, że nie mogę go włączyć. Wielka szkoda.
Szkoda mi, że nie mogę go włączyć. No dobra, nieważne. Lecimy teraz do etui. I tak. Pierwsze etui tak wygląda. O, ma tutaj szklane. No cóż. Jest. Takie etui. Najgorsze to, że szklane. Ale tutaj się odbija fajnie. Widać. Okej. To jest etui chyba na ten telefon. Nie na ten, no. To etui jest na ten telefon. Dosyć. No nie filmu, to chyba też nie na ten. No. To na który? Czy mama w ogóle taki telefon etui? No może być tylko na ten. O. Pasuje. Pasuje. Czyli tak się prezentuje on teraz. No. I tyle. To jest etui na Samsunga Galaxy S6. O, takie. Silikonowe chyba. O. Tutaj sobie go włożymy. No i prezentuje się bardzo. No fajnie. Fajny to telefon. Tylko szkoda, że nie mogę go włączyć. A ja bym sobie go chętnie włączył. Okej, teraz to jest na tego Huawei'a, który nie wiem, o tego martwego. Tak ono wygląda. No. Wkładamy sobie do etui. Tylko musiałem sobie zobaczyć. I tak teraz wygląda. O. Teraz brzydziej on wygląda już. Teraz już brzydko wygląda. To tu jest na Samsunga Galaxy S6.
Więc jak wiecie, może my sobie też na ten włożyć. Ale mi się ten chyba podoba bardziej. Dobra, położymy to gdzieś tutaj może. Albo tutaj. Tak ono wygląda jeszcze. No fajnie wygląda, złoty. Ja lubię kolor złoty. Podoba mi się złoty kolor. I ostatnie etui to będzie to. O. Tak się ono prezentuje. No takie. Włóżmy to tutaj. Okej. Kończę.